Dla nas największym problemem na chwilę obecną jest anturaż wokół szkoły, czyli mam na myśli boisko sportowe i nawierzchnię boiska. Boisko to wielofunkcyjne, które jest ogólnodostępne. Ja już to zgłaszałam i pan Mariusz był, oglądał również z panią Dagmarą, tak? No właśnie. Jest problem, aby ktoś przeprowadził remont tego boiska, bo na dobrą sprawę zagraża to już w tej chwili bezpieczeństwu. Tam są podrywane tak ta nawierzchnia sztuczna, że na chwilę obecną, jak tak będzie dalej, to ja nie będę, ja będę musiała zamknąć to boisko, bo naprawdę nie będę odpowiadała za bezpieczeństwo tam ćwiczących, tym bardziej, że nie tylko my ćwiczymy, liceum korzysta, to i jest ogólnodostępne, tak jak sama nazwa wskazuje, czyli w godzinach popołudniowych kto chce, może z niego skorzystać. Ponadto nawierzchnia boiska, które dzielimy z liceum, od naszej strony, tutaj od strony jedynki było już bodajże 4 czy 5 lat temu troszkę tam połatane. Teraz również tam ta dziura przy bibliotece została naprawiona, to wynikało z kanalizy, bo mieliśmy uszkodzoną i tam to też zostało zalepione, ale po stronie liceum, a tam też nasze dzieci biegają, bo korzystamy. Tak samo z tej części boiska, no to tam są dziury niesamowite i myśmy już pisali pismo, mówię pisali, dlatego że wspólnie z panem dyrektorem Raczkowskim z liceum żeśmy wystosowali i tutaj się uśmiechamy bardzo i prosimy, żeby jednak coś w tej kwestii ruszyło, bo zagraża to naprawdę bezpieczeństwu.